Witajcie! Kochani, dziś na tapet bierzemy przymiotniki i zaimki dzierżawcze. Trzeba je koniecznie znać i biegle się nimi posługiwać. Należą one bowiem do najczęściej wypowiadanych słów angielskich. Zacznijmy od podstawowej różnicy między przymiotnikiem a zaimkiem. Otóż przymiotnik określa rzeczownik. This is my house. Natomiast zaimek zastępuje rzeczownik z przymiotnikiem. These shoes are yours. Zacznijmy od wymienienia przymiotników dzierżawczych w zestawieniu z zaimkami osobowymi. I, my, you, your, he, his, she, her, it, its, we, our, they, their. A teraz przykłady ich użycia. My dogs are very friendly. Moje psy są bardzo przyjazne. Your cat isn't on the sofa. Twojego kota nie ma na kanapie. His car is very fast. Jego samochód jest bardzo szybki. Her dress is beautiful. Jej sukienka jest piękna. Its tail is dirty. Jego albo jej ogon jest brudny. The park is near our house. Park jest blisko naszego domu. Their children are very clever. Ich dzieci są bardzo mądre. Zauważcie, że w języku angielskim przymiotniki, podobnie zresztą jak zaimki dzierżawcze, nie odmieniają się ani przez liczby, ani przez rodzaje, ani tym bardziej przez przypadki. Natomiast w języku polskim owszem. Dlatego na przykład taki przymiotnik your może w zależności od kontekstu oznaczać twój, your laptop is quite big, twoja, your Christmas tree is lovely, twojego, I don't know your dad, twoich, I haven't got your keys, twoimi, I'll look after your plants i tak dalej. Zaimki dzierżawcze, jak wspomniałam wcześniej, stosujemy w miejscu przymiotnika z rzeczownikiem. Po co to robimy? Ano po to, żeby się nie powtarzać. Przykład. This is my house and that one is yours. Yours w znaczeniu your house, czyli ten dom jest mój, a tamten jest twój. Lista zaimków dzierżawczych obejmuje zaledwie 6 słówek. Podobnie jak w przypadku przymiotników dzierżawczych, zaimki nie podlegają odmianie. Ich forma będzie więc jedna, bez względu na to, jakie końcówki będą miały odpowiedniki w języku polskim. Mine, mój, moje. Yours, twój, twoje, wasz, wasze.
His, jego, hers, jej, ours, nasz, nasze, theirs, ich. Po polsku przymiotniki i zaimki dzierżawcze mają tą samą formę. W języku angielskim musimy pamiętać, zaimek to ta trochę dłuższa forma z s na końcu. Wyjątek stanowi słówko his, które na końcu ma już s, więc nie potrzebuje kolejnego, oraz słówko mine, które ma formę, cóż, wyjątkową. Zaimki dzierżawcze stosujemy zwykle na końcu zdania, jeśli są w roli dopełnienia. This book is mine. Ta książka jest moja. Lub na początku, jeżeli pełnią funkcję podmiotu. Yours is on the chair. Twoja jest na krześle. Inne przykłady. This pen is hers. Ten długopis jest jej. That one is his. Tamten jest jego. This isn't our house. Ours is much bigger. To nie jest nasz dom. Nasz jest dużo większy. These are his cards, not theirs. To są jego karty, nie ich. I to tyle, kochani. Dajcie znać w komentarzu, czy ogarnęliście różnicę między przymiotnikami i zaimkami dzierżawczymi. Łapki w górę też mile widziane. I cóż, dziękuję, że poświęciliście swój cenny czas, żeby uczyć się ze mną. Pozdrawiam Was cieplutko i do następnego razu. Pa!